Szukasz nowej drukarki do domu? Gubisz się w specyfikacjach nowych modeli? A może po prostu zastanawiasz się, które urządzenie będzie najlepsze w Twoim budżecie? Cześć, z tej strony Dominik z 3D-info i dzisiaj przyjrzymy się najlepszym drukarkom do użytku domowego. Niestety nie mam prostej odpowiedzi na pytanie, jak wybrać idealne rozwiązanie do domu. Temat wymaga chociaż krótkiego zastanowienia i przeanalizowania. Musimy wiedzieć, czego potrzebujemy i jakie wymagania musi spełniać nasze nowe urządzenie. To od Twojego wyboru będzie zależała nie tylko jakość wydruku, ale także przecież koszt eksploatacji. Zanim wybierzesz nowe urządzenie, odpowiedz na kilka prostych pytań. Czy planujesz drukować kolorowe zdjęcia, wykresy, obrazki? Ile dokumentów miesięcznie planujesz wydrukować? Czy planujesz przestoje sprzętu? Czy urządzenie będzie używane codziennie? Może potrzebujesz poza samą drukarką o funkcji kopiarki bądź skanera? Zastanów się także, gdzie ulokujesz swoje urządzenie. Nie każde może być oddalone od Twojego komputera. Zastanówmy się, jakie typy drukarek znajdziemy w naszych sklepach. Najpopularniejszą grupą wśród użytkowników domowych są drukarki atramentowe. Jak sama nazwa wskazuje, używają tuszu do wydruku na papierze. Swoją popularność głównie zawdzięczają dzięki niewielkim rozmiarom, cenie oraz swoim możliwościom. To drukarki atramentowe przeważnie są najtańszymi urządzeniami, które pozwalają na wydruk kolorowego zdjęcia w warunkach domowych. Co prawda nie jest to rozwiązanie pozbawione wad. Mogą pojawić się problemy przy próbie wydruku na zbyt cienkim papierze. Również tusz może zasnąć w głowicy drukującej, jeżeli nie korzystamy z urządzenia zbyt często. Sami jednak możemy dbać o żywotność naszego sprzętu. Wystarczy drukować przynajmniej raz w tygodniu. Wciąż niezwykle popularną grupą wśród urządzeń domowych są drukarki laserowe. Głównie wśród użytkowników, którzy używają swojego sprzętu sporadycznie, druk laserowy odbywa się za pomocą sproszkowanego tonera. Urządzenia takie są bardzo wygodne w pracy z dużą ilością materiałów, głównie za sprawą ich wysokiej szybkości wydruku. Dodatkowe, same koszty eksploatacyjne są bardzo niskie. Niestety, zdecydowana większość tanich drukarek laserowych dostępnych na rynku jest tylko czarno-biała. Oczywiście w sklepach nie są to jedyne dostępne urządzenia. Osobną grupą towarową są urządzenia wielofunkcyjne, tzw. kombajny. Umożliwiają one nie tylko wydruk dokumentu, ale także wykonanie jego kopii bądź skanu. Jest to bardzo przydatne dla uczniów, studentów, a także dla osób pracujących w home office. Wiemy już, czym kierować się przy wyborze drukarki. Omówmy teraz kilka polecanych przez nas propozycji. Drukarka EPSON EcoTank L1250 jest wyposażona w system stałego zasilania atramentem, czyli CIS, który pozwala zaoszczędzić nawet do 90% na kosztach wydruku. W zestawie z urządzeniem znajdują się 4 butelki z tuszem, które pozwolą Ci wydrukować nawet 8000 stron w czerni bądź 6,5 tysiąca stron w kolorze. Drukarka jest wyposażona w bezprzewodową łączność Wi-Fi, dzięki czemu możemy drukować z urządzeń mobilnych, takich jak smartfony i tablety. Posiada również opcję drukowania z chmury przez dedykowaną aplikację.
Kolejną naszą propozycją jest urządzenie marki Brother. HL-1112E to dobry wybór dla użytkowników, którzy potrzebują prostej i niezawodnej drukarki laserowej, idealnej do wydruku dokumentów. Jest to stosunkowo tanie i łatwe w obsłudze urządzenie. Dużą zaletą są niskie koszty eksploatacji. Standardowy toner pozwala na wydrukowanie 1000 stron. Warto zaznaczyć, że dołączony do zestawu startowy pozwala także na wydrukowanie prawie 700 stron. Kolejna propozycja na naszej liście to również drukarka laserowa, tym razem od HP. M110WE używa tonerów HP 107A, które zapewniają wydruk nawet do 1200 stron druku. Dodatkowo drukarka jest wyposażona w bezprzewodową łączność Wi-Fi, dzięki czemu można drukować z urządzeń mobilnych, takich jak smartfony i tablety. Kolejny proponowany przez nas model to również propozycja od HP. Tym razem jest to jednak urządzenie wielofunkcyjne wyposażone w system CIS. HP Smart Tank 580 jest wyposażona w system stałego zasilania atramentem, który pozwala na samodzielne uzupełnienie zbiorników z tuszem. Jest to wygodne i ekonomiczne rozwiązanie, które pozwala na znaczne obniżenie kosztów eksploatacji drukarki. Zbiorniki są duże, a w zestawie z urządzeniem znajdują się tusz wystarczający na wydrukowanie nawet 18 tysięcy stron w czerni. Producent dodaje aż 3 buteleczki. Lub 6 tysięcy stron w kolorze. Oczywiście drukarka HP obsługuje łączność bezprzewodową przez Wi-Fi bądź Bluetooth. Na koniec kolejna propozycja od Brothera. Brother DCP T425 to urządzenie wielofunkcyjne 3 w 1, które umożliwia drukowanie, skanowanie i kopiowanie. Jest to drukarka atramentowa, która zapewnia wysoką jakość wydruku zarówno w czerni, jak i w kolorze. Podobnie jak omawiane wcześniej urządzenie, posiada system stałego zasilania atramentem, dzięki któremu możemy liczyć nie tylko na wysoką wydajność, ale i niskie koszty eksploatacyjne. Brother DCP T425W obsługuje aplikację Brother iPrint and Scan, która umożliwia wydruk bezpośrednio z naszego smartfonu przez wbudowane urządzenie Wi-Fi. To wszystkie propozycje z mojej strony. Jeżeli podobał Wam się taki materiał, zostawcie lajka, suba i obserwujcie nasz kanał.